No hejka, wszyscy, luckyluke777 Was witam w kolejnym odcinku, a dzisiaj pora drugą część moich bydgoskich łupów otworzyć, czyli duża puszka z KMŚ-u, który się skończył, który wygrało Chelsea w finale, oraz 9 fat paczków. Będziemy liczyć na trafienie Golden Ballera i zobaczymy, co w limitkach też będzie. Więc na razie fat paczki na razie zabiorę obok mojego stanowiska do nagrywek, a zajmijmy się puszką. Jest paczka limitek. Saszetki już też mamy. 8. Ja nawet pozwolę sobie ten środek wyjąć, bo puszka mi się przyda. Puszka do powtórek mi się przyda, więc ja ją zabieram na bok. No, limitki da się wyprostować. Mamy Palmera z Chelsea, mamy River Mastantuono, mamy Al Hilal Cancelo i mamy Benfica Pavlidisa. A więc mamy takie oto ekipy w naszym pojedynku. Najpierw zobaczymy saszetki, co wpadnie, a później fat paczki pootwieramy. Więc no, liczymy na rarki oczywiście w tej kolekcji, bo jak widzicie, co 25 paczek takowe rarki się trafiają, więc no, liczymy na Chelsea, na River, na Al Hilal i na drużynę Benfiki. A na razie mamy Crowd Hero, ale Porto, mamy PP, tak samo Top Keepera, Diogo Costa, również Porto, kod na bok, Afshalali, Modiba, Mamelodi Sundowns, Bayern Musiala i mamy Angela Estradę, Klub Leon. Więc na razie pierwsza paka nam niczego nie zafundowała. Crowd Hero Realu, Carvajal. Jest Magician z drużyny City, czyli De Bruyne. Kod na bok. Do tego Ryerson z BVB. Jest River, Borja, więc punkt. Tak samo Koulibaly, punkt. I Glouk z Salzburga. Czyli na razie Chelsea i Benfica czekają na swoje punkty. Mamy Khalida Ace, to jest emblem Al Ain. No i wreszcie się Golden Ballera bądź Invincible doczekamy. No w tym przypadku Haalanda mamy City. Więc tam na swoje miejsce zaszczytne idzie. Kod na bok. Freitas, Botafogo, Juventus, Nico Gonzalez, Benfica mamy Aursnesa i mamy Adama Mitchella, to jest ekipa z Auckland City.
Mamy Crowd Hero Merentiela teraz, Boca. Titan Arteaga, Monterrey. Kod na bok. Mikołaj Savic dla Al Hilal, więc jest 2 w punktach. Gonzalo Ramos, PSG, Estevao Palmeiras, Real Rodrigo. Mamy Al Hilal, mamy trzecie trafienie dla nich. Jest Al-Dawsari emblem dla nich. Mamy i jest Chelsea, Nicolas Jackson, Goal Machine, więc wreszcie się trafiło. Tugay to jest Esperance de Tunis, Murillo Palmeiras, Wydad Casablanca Zemraoui, Atletico Gallagher. Ale cieszy w końcu, że udało się trafić rarkę. Z Palmeiras mamy Gustavo Gomeza na Crowd Hero. Karta legendy z Neuera trafiona, jeśli chodzi o Bayern, więc w końcu i legenda też trafiona. Legendy i rarki do tej pory mi brakowało. Mamy Mudała z Mamelodi, Matsumoto Urawa Red Diamonds, Monterrey Jorge Rodriguez, Flamengo Danilo. No i mamy De Arrascaetę z Flamengo na emblemie. Mamy top keepera z Atletico, Blaka. Kod na bok, oczywiście Real Courtois, Menezes Alain, Cadiz Club Leon, Botafogo Artur. I mamy saszetkę ostatnią przed drugą częścią z gry. Mamy emblema Monterrey Medinę. Jest Benfica, Di Maria, więc są 2 punkty już. Jest Magician Vitinha, to ekipa PSG. Kod na bok, oczywiście. Sporto Fabio Vieira, Capaldo Salzburg, Bayern Harry Kane, więc no patrząc na punkty z puszki, na tą chwilę 3 Al Hilal, 2 Benfica, po punkcie River i Chelsea. No teraz pora na fetpeczki, aż 9 ich rozpakujemy. No i zobaczymy, na co tutaj takiego trafimy. Tutaj już Wam też pokażę, jak to jest z trafialnością tych kart. 4 fansy gwarantowane, 3,5 powera, 1,5 golda, więc może być 3 do 2 lub 4 do 1. Co 2,5 paczki karta World. Rarki co 6, a Invincible co 18. No zobaczymy, co nam tutaj się ciekawego trafi, kochani. Bo ja nie ukrywam, że chciałbym jakąś rarkę upolować też i w tym produkcie. Mimo wszystko.
No i widzicie, te fetpeczki z taką mocną folią zrobione na bokach, więc na to trzeba, z tym się trzeba będzie, kochani, liczyć przy otwieraniu tych paczek. No i co, tutaj tak to wygląda obecnie. No nie będzie tutaj, no niestety, rzeczonego. Pierwsza paczka i bez karty. Jest Magicians Interu, Çalhanoğlu, Goal Machine BVB, Guirassy, Atletico Molina, to jest Titan, Juventus McKennie, Game Changer, kolejny Game Changer, Jordan Morris, to chyba Seattle Sounders. Jest karta New Hero Memisze z drużyny Esperance de Tunis. Karty lekko uszkodzone, lekko wygięte, ale to się da odprostować. Z Atletico mamy Koke, emblema. Kolejnym emblemem jest Cavani, Boca. Weverton również emblem, Palmeiras i Crowd Hero Yildiz, Juventus. I patrzę na karty zwykłe. Mamy El Shahat, Al-Ahly, Namaso, Porto, Montiel, Pachuca. Jest Chelsea, mamy Chrisa Nkunku, więc już 2 punkty są. Haaland dla City, Juventus Weah, Martinelli, Fluminense, Salon Rondon, Pachuca, obecnie do Oviedo jest wypożyczony, Ogiwara, Urawa Red Diamonds, Bayern Hurricane, Inter Pavard, Palmeiras Lopez, z Wydad Casablanki Majlula, Arias Fluminense, który ponoć ma iść do Wolverhampton. Mamy River Plate Pezzella, więc 2 punkty. No i Rabia jeszcze z teamu Al-Ahly. Kolejny kodzik na bok. Jak widzicie, kody w tych fetpeczkach są kolorów. Kody w tych paczkach są koloru innego. Tutaj mamy ze zwykłej saszetki kod, a tu mamy z fetpeczka. Jak widzicie, różnica jest w kolorze. W fetpeczkach jest kolor pomarańczowym, a tutaj z tym czarnym, jeśli chodzi o zwykłe saszetki. No mam nadzieję, że po tych kart trafieniach uda się album uzupełnić bardzo znacząco. Flamengo, Magician, Gerson, PSG Vitinha Magician, City Haaland, Goal Machine, Porto Neuen Perez Titan, City Game Changer Rodri, Memisz ponownie, Esperance Tunis, Crowd Hero City Foden, Maniku Auckland City Emblem, Emblem Barella z Interu i Emblem Guardado Club Leon. No i patrzę na karty zwykłe. Al Hilal z 3 punktami ciągle prowadzą. Więc tak, Bayern Davies, Real Courtois, jest Pavlidis dla Benfiki. Trzecie, 3 punkty w tej chwili.
City Bernardo Silva, Atletico Jimenez, Vitinho Botafogo, Frias Leon, Wydad Casablanca Saki, Koulibaly 4 punkty, Al Hilal na prowadzeniu, Palmeiras Estevao, Zemraoui Wydad Casablanca, Monterrey Rodriguez, Borussia Brandt, Ilic Auckland City, Flamengo Cano, Fluminense, no i mamy Martineza Quartę dla River Plate, czyli 3 punkty, więc jak widzicie, idzie na razie to dość wolno. I patrzcie, jest drugi golden ustrzelony. Zresztą na wierzchu widać go. Lautaro Martinez, Inter. Tak więc cyk, drugi golden baller trafiony, więc o, my może o. Tak, teraz będzie chłopaków doskonale widać. Tymczasem te karty poukładajmy. W ogóle statystyki wyglądają jak słuchawki telefonu. Nie wiem, czy na to uwagę zwróciliście. Al Ali Abu Ali na Golmashinie, Arteaga Titan Monterrey. Mamy Titana z Al Hilal, Cancelo, 5 punktów Al Hilal. No, Arabowie na prowadzeniu, reszta 3-3-2 w punktach. Inter Magician, Çalhanoğlu, Game Changers Botafogo Jesus, Tracy Crowd Heroesa Oakland, Al Ain Al-Akbabi, jest Al-Dawsari. No, Saudowie szóste trafienie zaliczyli. Arrascaeta z Flamengo jest emblem też. A na kartach zwykłych BVB Adeyemi, Flamengo Gerson, Terzic Salzburg, Atletico Witsel, Porto Agehoa, czyli Omorodion wcześniej, Juventus Vlahovic, Al Hilal, siódme trafienie Ruben Neves. Palmeiras Murillo, Matsumoto Urawa, Gvardiol City, Juventus Cambiaso, Eustachio Porto, Fluminense Riquelme, Botafogo Igor Jesus, John Der Cadiz Leon i Capaldo Salzburg. No jak widzicie, nam ucieka powoli Al Hilal, już ma 7 punktów, pozostali maksymalnie 3. Jak widzicie, w tych fetpeczkach jest taka reguła, że jeżeli Golden Baller bądź Invincible jest tu na przedzie, no to wtedy wiadomo, że jest pierwsza karta odsłonięta. A tak to, jak widzicie, no nie ma tego. Mamy tak, z BVB Guirassy, Titan z Atletico Molina, Magician Won Sangum to jest Ulsan, z Bayernu Titan Kim Min Jae, no a Al Hilal zbiera wszystko, ósmy punkcik Bono.
No i Al Hilal chyba tutaj wygra tą rywalizację, no a reszta o drugie miejsce toczy walkę. Courtois, top keeper, Real, Benhamida, Crowd Hero, z Esperance de Tunis, jest emblem z River Plate, czwarty punkt, Armani, El Solia emblem z Al Ali, Crowd Hero z Urawy, Sekine. No i teraz karty zwykłe, El Shahat, Oblak, Moreno, Guzman, Lee, który był w Puszczy Niepołomice, Chelsea, trzeci punkt dopiero, Cole Palmer, Hoibraten, Atia, Velasco, Reichi, Gonzalez, Jun, João Neves PSG, Valverde, Laba i Rossi. No i tu już widzimy, że tu też nie będzie Goldena. Na razie trafiliśmy dwa Goldeny. Te najlepsze. Jeśli chodzi o kart trafienia, karty. Znowu mamy Al Hilal, Milinkovic-Savic, Magician. No, Al Hilal robi robotę, bo to już jest w tej chwili 9 punktów. Benfica ma czwarty, Goal Machine Pavlidis. Titan City Stones, Igor Jesus Botafogo, znowu Bunu. Nie mam po prostu na nich pytań. 10. punkt, no i resztę zostawili dla Kostyłes. Messi, Legend, Interu Miami, Emblem z Bayernu, Neuer, Kim, tak samo z Ulsanu, Crowd Hero Savarino z Botafogo i Crowd Hero City również Foden. A do tego Freitas, Kovacic, Mastantuono, piąty punkt dla River, Garriga, Namasso, Ruben Neves, no to jest totalny pogrom. Murillo, Matsumoto, Menezes, Zemraoui, Rodriguez. Mamy Roberta Sancheza, więc czwarty punkt. Chelsea też nie odpuszcza, ale River odskakuje szóstym punktem. Martinez Quarta, do gościa Traore, Belaili i Gittens, który dołączył do Chelsea też. No i tu możecie zobaczyć, też na razie nie będzie Goldena. Stójmy. O, dobra, mamy Magician z Realu, to jest Bellingham, Mitrovic Goal Machine, jego brakowało jeszcze tutaj. Mamy Jesusa Ferreira, Seattle Sounders, jest Titan Bastoni, Top Keeper Courtois, Game Changer Emery. Jeśli chodzi o kartę Emblem and Crowd Hero, mamy Bremera z Juve, Llorente z Atletico, Alalia Shuri, Cabral, Pachuca, tego Autone, Jimenez, Fabio Vieira, Sergio Ramos, Lee, Atia, Velasco, Vlahovic, James Rodriguez, Musiala, Al Hilal ponownie, Kalidou Koulibaly, to mnie już nie zaskakuje, Estevao, Tka, Brandt, Ilic plus Herman Cano. Jeszcze mamy trzy takie fetpeczki, więc średnio wydawałoby się, że co do Może się uda, może trafić jeszcze kogoś. I tak też się dzieje, bo kochani, trzeci Golden wskakuje, czyli tym razem pada na Rubena Diasza, więc dajmy go teraz tutaj. Tak, żeby chłopaki otaczali. Jak wiemy, że jest tutaj Golden, to znaczy tych kart Top Keeper, Titan, Gold Machine, Magician zamiast 6 jest 5 wtedy. To jest wtedy takie info dla nas. Mamy ponownie Real, Bellingham, Al Hilal, Mitrovic, to już nie zaskakuje, Ferreira, Bastoni, <laughs> znowu Bono. No Al Hilal to zniszczyło totalnie to widowisko. Mendoza, Pepe, Eisa i Merentiel. Jest Di Maria, więc Benfica już ma 5 punktów. Milinkovic, Savic. Znowu Tugay, Mudau, Courtois, Marcos Rocha, El Motie, Kaku, João Mario, Kang, Ruben Dias, Lautaro Martinez, jest Acuna. Punkt dla River, to już jest 7. Tego Raimi, Rodriguez i Martins. Tym razem bez Golden Ballera, bądź Invincible. Tylko układamy nam zawodników. Cyk. Mamy Pavlidisa, jest też Stones, Bellingham, Mitrovic ponownie, więc Al Hilal miażdży tu wszystkich. Chelsea, Robert Sanchez, punkt. Mamy Zera Merego, tego jest Weverton, Yildiz, Mufid, Modric, a na kartach zwykłych Marquezine, jest Lanzini, punkt. De Vries, Vitinha PSG, Idrissi, Rafael Veiga, Buscetta, Park. Mamy Benfica, jest Barreiro, bo z tych Goldenów żaden tu nie pasuje. Renan Lodi, no, Al Hilal robi robotę. Rios, Kaneko, Ederson, Konate, Moon i Michel. No i został nam Fat Pack finałowy. Zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj takowego będzie. Dobra, już wiemy, że bez Golden Ballera, no bo 3 tutaj trafione Goldeny, więc wiem, że ten też będzie już bez Golden Ballera, ale to i tak sukces, że ze zwykłych saszetek udało się trafić Haalanda, a w pozostałych, a w dwóch fepeczkach Lautaro i Rubena Dias. Mamy tak Çalhanoğlu, Girassi, jest Thuram, jest Rüdiger, mamy Rodrigo, jest Courtois, Scroll Hero bądź Emblem, mamy Schlagera, jest Cucurella dla Chelsea, z Chelsea punkt, Chelsea jeszcze walczy o podium, Harkas oraz Emre Can, tego Marquezine, Andrada, Camavinga, Oblak, Moreno, Vitinho, Frias, Saki, Belmonte, Watanabe, Mokoena, Douglas Luiz, PSG, Donnarumma, Danilo, Oliver Torres i Ion. No, ostatni fatpack, najmniej emocjonujący, ale coś zawsze. Tyle kart zwykłych, tyle świeciaków. To są po prostu ilości no, porównywalne. A jak na punkty to się przełożyło. Chelsea 6, River, Benfica widzę, że 7 punktów, River 8, ale no miażdży ten odcinek bez dwóch zdań. Al Hilal, zobaczcie, 5. Już tutaj jest 10 punktów i Al Hilal 18. To jest po prostu no, miazga totalna. 18 punktów i zostawili resztę z tyłu. No i oczywiście trzy rarki Golden Barrery z Haalandem, Martinezem i Diaszem, więc w końcu udało się i legendy upolować, i trafić rarki, więc jestem zadowolony. Czy będą jeszcze odcinki z tą kolekcją? Zobaczymy. Zostawcie oczywiście łapki w górę, subskrybujcie kanał, a żeby takich materiałów też się pojawiało tyle, ile powinno, więc trzymajcie się i do zobaczyska kolejnym razem.